Szanowni Państwo, przed nami już szósty Międzynarodowy Festiwal Muzyki Organowej i Kameralnej w Sanoku i w okolicznych miejscowościach, na który bardzo serdecznie chciałbym Państwa zaprosić. Szczególnie zapraszam Państwa na koncert inauguracyjny, który już w najbliższy piątek, dwudziestego trzeciego maja o godzinie dziewiętnastej w auli Uczelni Państwowej w Sanoku. Wystąpią przed nami znakomici artyści. Będzie to Alina Mleczko, wspaniała polska saksofonistka oraz zespół Tango Attack, a więc wokół tanga spotkamy się w piątkowy wieczór. Wstęp na koncerty oczywiście bezpłatny. W kolejnych dniach kolejne koncerty, zarówno w Sanoku, jak i w Starej Wsi, kolejno później w Rymanowie i w Brzozowie. Wystąpią artyści grający solo, ale także w duecie, a także zespoły. Wszystkie informacje znajdują się w mediach społecznościowych, a także w lokalnej prasie i w lokalnych mediach internetowych, a także na afiszach, które znajdują się w Sanoku i w okolicznych miejscowościach. Zapraszamy Państwa na wszystkie koncerty, na które wstęp jest bezpłatny. Nie ma nic bardziej satysfakcjonującego dla artysty niż licznie zgromadzona publiczność. Zapraszamy i do zobaczenia.